Dzień dobry, nazywam się Stanisław Liczbański, jestem uczniem Pryzmatu klasy pierwszej A. Chciałbym dziś pokrótce zwizualizować Państwu tutoring w naszym liceum. Istota tutoringu to współpraca ucznia z tutorem w celu rozwoju osobistego ucznia i rozeznania jego drogi życiowej. Na początku roku szkolnego każdy z nas, uczniów, wybiera według swoich preferencji swojego przyszłego tutora. Praca z tutorem odbywa się na spotkaniach tutorskich, które mają miejsce mniej więcej raz na trzy cztery tygodnie i trwają aż godzinę. Praca z tutorem jest realizowana przy pomocy różnych narzędzi tutorskich, wyznaczenia celów, czy po prostu konstruktywnej, budującej rozmowy. Brzmi to tak idealnie. A jak to wygląda w praktyce? W moim przypadku. Ja w tym roku miałem już pięć, nie, sześć spotkań i już podczas nich nawiązaliśmy z tutorem bardzo dobry kontakt i wykonaliśmy porządną robotę. Mogę śmiało stwierdzić, że już te sześć spotkań pozytywnie i znacznie wpłynęło na moje życie. Dla mnie tutor to poniekąd taki przewodnik życiowy. Osoba, która pomaga mi realizować mój najważniejszy projekt, zwany życiem.